Elo, elo widzowie, na kolejnym odcinku ze Speed Draw i rysujemy teraz słoneczny dzień. Jest dodanie wypełnianie w końcu, let's go. Dobrze, zawsze mi to wkurzało, że nie ma. Ale rysujemy słoneczny dzień. Na pewno trzeba zrobić słońce. W końcu słoneczny dzień. To jest wypełnianie? W końcu, Boże, jakie takie... Tak chciałam te wypełnianie na tej... Tutaj widzowie, że to szok, prawda? Dobra, co teraz? Co teraz? Co teraz? Tylko troszkę taki ciemniejszy, a taki... Pyk, dobra. Damy tam drzewa. Uuu. I w sumie takie tło, ale nie, może trochę jaśniejsze. Pyk. O, idealnie. I może albo zrobimy, patrzcie. Weźmiemy tak. Tu. Dobra. Pyk. O, może taki. Pyk. Taki mały staw, gdzie wynurza się głowa. Dobra, pyk. Tu, tu. Hop. Hop. Pyk. No dobra, teraz tylko coś tam inne rzeczy porobimy z tym. Może nie, może tak. Beach with a clear beach. Dobra. Pyk. Dobra, pyk. Pyk troszkę. Pyk. Czemu to jest niebieskie? What? Co jest? I czemu to jest niebieskie?
Ej, what? To jest niebieski dosłownie. Czemu? To nie wiem. Może trochę zmniejszymy. Co jest? A. Pik. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Tutaj damy takie to, takie ten. Pyk, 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 pyk. Pyk. Okej. Jeszcze może weźmiemy tak, tak. Nie, może mniejsze. No i okej, no i skończone. Zajęło mi to jakieś 4 minuty i sobie pójdziemy teraz pograć w piłkę. Gdzie piłka? Tę piłkę? Troszkę już grałem w tą grę. No to taka gra spoko. Jutro będzie przedostatni odcinek z bloku Minecraft, więc możecie pod tym odcinkiem albo pod przedostatnim z serii napisać, co chcecie zobaczyć, coś takiego dużego, co zajmie dużo odcinków. Więc jeśli byście mogli napisać, bym był bardzo wdzięczny. No, a my sobie przechodzimy, już zaraz będzie te głosowanie i będę głosował szczerze, czyli nie będę tak z siebie faworyzował, że każdemu dawał jeden, tylko po prostu będę szczerze oceniał. To jest ładne. Tam takie 3, choć dałbym 3,5, ale o nie mogę, nie ma jak. A to moje. To swoich się nie da oceniać. Niestety. Dobra. Ej, to ładne. To 4 dam. Niby to wygląda jak takie, tylko jakby ci się farba wylała. Ale dla mnie jest ładne. To daję 2. Chyba.
Tu nic nie ma. Już dobra, dam. Gwiazdkę jedną. Żeby miał. Dwa, to chyba już ostatni rysunek i są wyniki już. Tak. Trzecie miejsce, dobra. No wiedziałem, że ona wygra. O, no ładnie mnie narysowała, no ładnie. No, dwukrotnie się ona ma moich. Ale moje <laughs> chyba nie było aż takie złe. Albo było? Nie wiem. I widzę, dajcie zostawienie łapeczki w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić was kolejny odcinek na tym kanale. Jak wbijecie 100 subskrypcji, to pokazuję twarz. Będą filmy z twarzą. Ui. Jaki by tu sobie zwierzaka kupić? Chyba żadnego. Mam małpę. Lis! Jak wygląda lis? Muszę na telefonie odpalić, bo nie pamiętam, jak lis wygląda. Dobra. Trochę tu... Dobra, wpisuję. Bo nie wiem, to może to jest jakieś oszukanie, ale ja po prostu jak lis wygląda. Okej, to jest coś takiego. Dobra. Pyk. Ja to robię ze zdjęcia. A to zdjęcie jest dosyć skomplikowane. Dobra. Dziwnie to wygląda, ale teraz może zrobimy pyk, taką sobie kreskę. Dobra. Kurde, no za duże czoło zrobiłem. Pyk, zmniejszymy.
Okej. O Jezus. To widzę, że to będzie nie za dobre. Dobra. Dobra. Weźmiemy rudy. Taki. To może trochę jaśniejszy. O, taki. I tutaj tak pyk, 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 porobimy sobie. Dobra. Pyk. Dobra. Może damy tutaj taki przez. Okej. Dobra. Pyk. Się skupiony, więc bardzo nie mówię. Jestem bardzo skupiony. Pyk. Co? 2 minuty? Ej, jak ja to mega długo robię. Łóż ty w mordę. Czemu to wyszło? Co mi tam nazywali cię, chcieli, to bardzo słucham. Wtedy także w tamtej rundzie się ich posłuchałem. Ten lis ma tutaj takie przejście. Hop. Pyk. Dobra, to my tu. Tu. Przepraszam, słyszycie rodziców? Co jest?
Czekaj. Sobie problemy techniczne. Dobra, zobaczymy, skończyłem. Nie jest to najlepszy Fox, ale no nie jestem jakimś ekspertem od rysowania. Starałem się jak najbardziej. Mam nadzieję, że co najmniej czwarte, chociaż czwarte miejsce. I słodkie, ale no dwa, dobra. Dobra, lecimy. Ten odcinek może się pojawić nieco wcześniej. Znaczy, no to jest teraz 9:05. Ten odcinek trwa. O Boże, bo ja zatrzymałam nagrywanie, to nie wiem. Będę musiał połączyć te dwa filmy. No, nie wiem. I może zrobimy jedną rundkę na 3 minuty? Może coś takiego. Zależy, sprawdzę, ile tamten film trwa. Czy tamta część tego filmu. I zapomniałam głosować. Zobaczymy, ile to trwa. Wszystkie? O, ładne. 3,5, tak. Ha, ktoś jakby nic nie zrobił, a trafił na pierwsze miejsce. Sześć. No, czwarte miejsce. Mówiłem, że chciałabym co najmniej czwarte i dostałem. Dobra. Sprawdzimy. Sprawdzimy ten, ile to trwa wideo. 12 minut to trwa 2 minuty. No to to już będzie tyle. No widzowie, ja dziękuję wam bardzo, że byliście na tym innym odcinku, bo zawsze tam jakiś ten space, CS, Demonologia, Minecraft, a to był Speed Draw. No i dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i do jutra. Elo!